Czy i wy patrzycie pod koniec sierpnia na swoje krzaki pomidorów i myślicie, a niech jeszcze trochę powiszą, dojrzeją w słońcu? Brzmi logicznie, prawda? A ja wam powiem, to może okazać się fatalnym błędem dla całego waszego plonu. Dziś wyjaśnimy sobie, dlaczego pod koniec lata trzeba natychmiast zrywać wszystkie pomidory z krzaków, nawet jeśli są jeszcze zupełnie zielone. Obiecuję, że poznacie podstępnego wroga, który potrafi zniszczyć owoce waszej pracy dosłownie w ciągu jednej nocy. Sierpień to zdradliwy miesiąc. W dzień słońce nadal grzeje jak latem, wszystko wydaje się w porządku. Natomiast noce stają się wyraźnie chłodniejsze i co najważniejsze, wilgotne od rosy. Rano cała trawa i liście są mokre, zauważyliście? Właśnie ten pozornie nieszkodliwy kontrast temperatur i wysoka wilgotność tworzą idealne, wręcz kurortowe warunki dla największego zagrożenia dla wszystkich naszych pomidorów. Dla choroby, której nazwę słyszał każdy ogrodnik. Zacznijmy więc od początku. Kim jest ten niewidzialny wróg, który wyrusza na łowy nocą? Nazywa się zaraza ziemniaczana albo, naukowo rzecz biorąc, fitoftoroza. Brzmi skomplikowanie, ale sedno jest proste. To mikroskopijny organizm grzybopodobny, prawdziwy cichy zabójca twoich plonów. Wyobraź sobie idealne warunki dla tego szkodnika. To właśnie koniec sierpnia. W dzień jest jeszcze ciepło, ale w nocy temperatura spada poniżej 15, a nawet 10 stopni. A co najważniejsze, rano pojawia się obfita rosa. Każda kropelka wody na liściach i owocach to prawdziwy czerwony dywan dla zarodników zarazy. To właśnie wilgoć i chłód. To dwaj jego najlepsi przyjaciele, którzy uruchamiają mechanizm niszczenia. Te zarodniki są niemal wszędzie. Mogą drzemać w glebie, pozostawać na starych resztkach roślinnych, może je przynieść wiatr od sąsiadów. Po prostu cierpliwie czekają na swoją chwilę. I oto nadchodzi zimna, wilgotna noc. Zarodniki lądują na mokrym liściu, kiełkują i wnikają w głąb rośliny. To wszystko, proces ruszył. Jak ją zatem zauważyć? Bądźcie bardzo uważni. Pierwsze objawy pojawiają się na liściach, najczęściej na tych dolnych, gdzie wilgoć utrzymuje się dłużej. To nie są zwykłe żółte plamki. To rozmyte szaro-brązowe plamy, często z jaśniejszą, jakby tłustą obwódką na brzegu. Jeśli pogoda jest wilgotna, z drugiej strony liścia, na granicy plamy można zauważyć lekki białawy nalot. To właśnie nowe zarodniki, gotowe zarażać wszystko dookoła. Dalej jest tylko gorzej. Plamy pojawiają się na łodygach, wyglądają jak ciemne, wydłużone pasma. A potem choroba dociera do tego, co najcenniejsze, no do naszych pomidorów. I dzieje się to z przerażającą szybkością. Dosłownie w ciągu kilku dni zdrowy, bujny krzew może zamienić się w poczerniałą, zwiędłą masę. Dlatego trzeba działać z wyprzedzeniem. Wielu z Was myśli, ależ moje pomidory są jeszcze zielone i twarde, nic im nie będzie, są przecież takie silne. I to, moi drodzy, jeden z najniebezpieczniejszych błędów, który może pozbawić Was całych zbiorów.
Rozprawmy się z tym mitem raz na zawsze. Rzecz w tym, że zaraza ziemniaczana to nie jest problem powierzchniowy, który atakuje tylko skórkę owocu. To choroba systemowa. Kiedy zarodniki dostaną się na liście lub łodygę, przenikają do układu naczyniowego całej rośliny. Wyobraźcie sobie ludzki układ krwionośny, rośliny mają coś podobnego. I właśnie tymi naczyniami grzybnia rozpoczyna swoją podróż po całym krzewie. Porusza się po łodydze, po gałązkach i oczywiście po szypułce, tym samym ogonku, którym pomidor przymocowany jest do gałęzi. I właśnie przez tę szypułkę zaraza wnika bezpośrednio do wnętrza owocu. Z zewnątrz wasz zielony pomidor może wyglądać idealnie. Gładki, błyszczący, twardy w dotyku. Zrywacie go, kładziecie do dojrzewania i myślicie, że go uratowaliście. A tak naprawdę przynieśliście do domu bombę z opóźnionym zapłonem. Wewnątrz pomidora, w cieple, grzybnia zaczyna aktywnie się rozwijać. I po kilku dniach, zamiast nabrać czerwonego koloru, pomidor nagle pokrywa się brązową, rozmytą, zapadniętą plamą. I tyle, nadaje się już tylko do wyrzucenia. Dlatego zapamiętajcie, zielony kolor i twardość to nie jest zbroja. To jedynie kamuflaż, za którym podstępny wróg już prowadzi swoją niszczycielską pracę. Zaatakowany jest cały krzew, co oznacza, że każdy owoc na nim znajduje się w strefie śmiertelnego ryzyka. No dobrze, ale co, jeśli mieszkacie w suchym klimacie? Albo jesteście pewni, że na waszej działce nie ma zarazy ziemniaczanej, bo przeprowadziliście wszystkie zabiegi profilaktyczne? Może w takim razie jednak zostawić je, żeby dojrzewały na krzaku? Przecież pomidor, który dojrzewał w słońcu, zawsze smakuje najlepiej. Brzmi logicznie, ale i tu czeka na nas druga ważna kwestia. Pod koniec sierpnia natura sama mówi roślinom: lato się kończy, czas się zwijać. Nagły spadek temperatur nocnych to ogromny stres dla pomidorów. To roślina ciepłolubna i gdy w nocy robi się zimno, przełącza się z trybu owocowanie i wzrost w tryb przetrwania. Wszystkie procesy biochemiczne wewnątrz krzaka gwałtownie zwalniają. Synteza cukrów i likopenu, tej substancji, która sprawia, że pomidory są czerwone i zdrowe, praktycznie się zatrzymuje. Krzak nie marnuje już cennych sił na to, by nalewać i wybarwiać owoce. Cała jego energia idzie na to, by po prostu przetrwać zimną noc, zachować system korzeniowy i jakoś utrzymać procesy życiowe w liściach. W rezultacie wasze pomidory po prostu zastygają na krzaku. Mogą wisieć zielone lub brązowe tygodniami, nie zmieniając ani koloru, ani rozmiaru. Przy tym nadal wysysają z krzaka resztki składników odżywczych, osłabiając go jeszcze bardziej. A osłabiona roślina to znowu łatwy łup dla każdej choroby, nie tylko dla zarazy ziemniaczanej. Tworzy się błędne koło. Czekacie, aż pomidor zrobi się czerwony, a on nie czerwienieje, bo jest mu zimno. A w czasie, gdy wisi i czeka na ciepło, ryzyko zachorowania rośnie z każdą zimną rosą.
Co więc zrobić, żeby uratować plony i nie stracić wszystkiego? Odpowiedź jest prosta, skuteczna i sprawdzona przez pokolenia ogrodników. Trzeba przeprowadzić tak zwane dojrzewanie pozbiorcze. Bez obaw, to wcale nie jest skomplikowane. W gruncie rzeczy po prostu zabieramy pomidory naturze, która nie jest już w stanie zapewnić im odpowiednich warunków i stwarzamy im idealne miejsce do spokojnego dojrzewania we własnym domu. Główna zasada dojrzewania pozbiorczego polega na przeniesieniu owoców w ciepłe, suche i najlepiej ciemne miejsce. Optymalna temperatura dla tego procesu to od 20 do 25 stopni Celsjusza. Właśnie w takich warunkach w zielonych pomidorach uruchamiają się procesy chemiczne, które zamieniają je w czerwone i smaczne. Jak to zrobić prawidłowo? Pomidory należy zbierać koniecznie z szypułką, czyli z tym samym ogonkiem. To bardzo ważne. Jeśli zerwiemy pomidor, zostawiając ogonek na gałązce, w jego miejscu pozostanie otwarta ranka, wrota dla wszelkiego rodzaju infekcji i pleśni. Zrywajcie ostrożnie w suchą pogodę, najlepiej w ciągu dnia, kiedy rosa już całkowicie wyschła. Następnie rozkładajcie je w jednej lub dwóch warstwach, w kartonowych pudełkach, skrzynkach lub po prostu na podłodze wyłożonej gazetami, na przykład pod łóżkiem lub w szafie. Ważne, żeby nie leżały w dużej stercie i były dobrze wentylowane. Aby przyspieszyć proces, można dołożyć do zielonych pomidorów kilka już dojrzałych czerwonych pomidorów lub jednego banana. Wydzielają one gaz etylen, który jest naturalnym stymulatorem dojrzewania. W ten sposób, w pełnym bezpieczeństwie, z dala od zimna, rosy i zarazy ziemniaczanej, wasze pomidory spokojnie dojrzeją. I właśnie tutaj kryje się najważniejszy i najbardziej szokujący moment, który wielu z nas bagatelizuje. Zaraza ziemniaczana to nie jest zwykła choroba. To prawdziwy super szybki drapieżnik w świecie infekcji roślinnych, który atakuje z błyskawiczną prędkością. Wyobraźcie sobie taką scenę. Wieczorem z satysfakcją oglądacie swoje krzaki. Liście zdrowe, owoce jędrne nabierają pełni. Kładziecie się spać w oczekiwaniu na przyszłe, obfite zbiory. A rano wychodzicie do ogrodu i zastajecie przerażający widok. Liście pokryte są czarnymi plamami, na łodygach widnieją brązowe zacieki, a na samych pomidorach, które jeszcze wczoraj były idealne, pojawiają się wklęsłe, szybko ciemniejące obszary. Najbardziej podstępne jest to, że zarodniki zarazy ziemniaczanej, dostając się na wilgotny od rosy owoc nocą, wrastają do środka. I nawet jeśli zerwiecie taki pomidor, który z zewnątrz wygląda jeszcze na całkowicie zdrowy, proces gnicia jest już zainicjowany od wewnątrz. Po kilku dniach w skrzynce do dojrzewania znajdziecie nieapetyczny czerwony pomidor, lecz miękką, zgniłą masę. Stracić pracę całego lata przez jedną czy dwie zimne noce, oto prawdziwa cena zwłoki. Zatem, podsumowując, koniec sierpnia to ostatnia prosta dla waszych pomidorów i nie jest to czas na ryzyko. Zimne noce, obfita rosa i wszechobecna zaraza ziemniaczana to mieszanka wybuchowa, która zagraża waszym zbiorom. Zrywajcie owoce, nawet zielone, i pozwólcie im dojrzeć w cieple i bezpieczeństwie.
Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli okazał się przydatny, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić innych ważnych ogrodniczych sekretów. A teraz pytanie do Was. Jak zazwyczaj postępujecie ze swoimi pomidorami pod koniec sezonu? Zrywacie wszystkie zielone, czy ryzykujecie i zostawiacie na krzaku? Podzielcie się swoimi doświadczeniami i historiami w komentarzach.